SłowoBoże na dziś, piątek, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wspomnienie świętych męczenników Kosmy i Damiana. Czytanie z księgi proroka Aggeusza. W drugim roku rządów króla Dariusza, dnia dwudziestego pierwszego miesiąca siódmego, Pan skierował te słowa do proroka Aggeusza. Powiedz to Zorobabelowi, synowi Szealtiela, namiestnikowi Judy, i arcykapłanowi Jozuemu, synowi Josadaka, a także reszcie ludu. Czy jest między wami ktoś, kto widział ten dom w jego dawnej chwale? A jak się on wam teraz przedstawia? Czyż nie wydaje się wam, jakby go w ogóle nie było? Teraz jednak nabierz ducha, Zorobabelu, mówi Pan. Nabierz ducha, arcykapłanie Jozue, synu Josadaka. Nabierz też ducha, cały ludu ziemi. Pracujcie, bo ja jestem z wami, mówi Pan Zastępów. Zgodnie z przymierzem, które zawarłem z wami, gdy wyszliście z Egiptu, duch mój stale przebywa pośród was. Nie lękajcie się. Bo tak mówi Pan Zastępów. Jeszcze raz będzie to jedna chwila, a ja poruszę niebiosa i ziemię, morze i ląd. Poruszę wszystkie narody, także napłyną kosztowności wszystkich narodów i napełnię chwałą ten dom. Do mnie należy srebro i do mnie złoto. Przyszła chwała tego domu będzie większa od dawnej. Na tym miejscu ja udzielę pokoju, mówi Pan Zastępów. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny czterdziesty trzeci. Zaufaj Panu, On jest Twoim zbawcą. Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Zaufaj Panu, On jest Twoim zbawcą. Ty bowiem, Boże, jesteś ucieczką moją, dlaczego mnie odrzuciłeś? Czemu chodzę smutny i gnębiony przez wroga? Zaufaj Panu, On jest Twoim zbawcą. Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą i do Twoich przybytków. Zaufaj Panu, On jest Twoim zbawcą. I przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością, i będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże mój Boże. Zaufaj Panu, On jest Twoim zbawcą. Alleluja, alleluja, alleluja. Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili, i dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.